Narcyz nienawidzi braku kontaktu, w szczególności gdy jesteś głównym źródłem zasilania, osobą wrażliwą, empatyczną. Nienawidzi braku kontaktu, ponieważ postrzega ciebie jako rozszerzenie siebie samego. Wyzbywa się swoich negatywnych cech i błędów, tego co zrobił poprzez projekcję i przypisuje to tobie. Uchyla się, zniekształca wszystko i przypisuje ci winę. W ten sposób wywyższa swoją fałszywą tożsamość, utrzymuje iluzję, wizerunek. Więc kiedy stosujesz brak kontaktu, to dla narcyza jest to jak śmierć. Kiedy tak się dzieje, narcyz zrobi co może, by przetrwać. Będzie sabotować twoje próby uwolnienia się, próby niezależności, postawienia granic. Będzie chciał ci zaszkodzić, będzie chciał cię zniszczyć. Jakkolwiek ci się powodzi, jakkolwiek się czujesz, to mówi narcyzowi coś o nim.